8 września 1514 roku wojska polsko-litewskie podeszły pod Dniepr, niedaleko twierdzy pod Orszą. Był to fragment długo trwającej już wojny Litwinów z Moskwą, która budowała swoją potęgę od końca XIV wieku, od zrzucenia jarzma tatarskiego. Moskwą, która stawała się coraz bardziej drapieżna i niebezpieczna. Oczywiście główne uderzenie Moskwy i wojsk moskiewskich, książąt moskiewskich szło przeciwko Litwie, no bo Litwa była krajem granicznym. Te zmagania najczęściej kończyły się dla Litwinów niepowodzeniem, mimo że Polacy udzielali pomocy Litwinom przy każdej praktycznie wyprawie wojennej. Kiedy w 1508 roku nowy władca Polski Zygmunt Stary zawarł z carem rosyjskim Wasylem tak zwany wieczysty pokój, wydawało się, że na pewien czas będzie spokój. Kiedy Aleksander Jagiellończyk poślubił moskiewską księżnę Helenę, ona została królową Polski. To był jedyny taki przypadek, kiedy młoda dziewczyna z Moskwy została władczynią Polski. Na krótki czas panowania Aleksandra panował pokój. Król Aleksander rządził tylko 5 lat, od roku 1501 do 1506, kiedy też niespodziewanie, tak jak starszy brat Jan Olbracht, zmarł. I w efekcie najmłodszy z żyjących synów Kazimierza Jagiellończyka i Elżbiety, Zygmunt, zwany później Starym, bo panował bardzo długo, został królem Polski. No wydawało się to niemożliwe. Zygmunt szukał szczęścia w różnych częściach Europy, został nawet namiestnikiem Głogowa z łaski swojego starszego brata Władysława, rządzącego w Czechach i na Węgrzech, ale szans na koronę, gdyby starsi bracia byli lepszego zdrowia i żyli dłużej, specjalnie nie miał. A teraz otworzyła się przed nim szansa. I w 1508 roku zawarł układ z carem, którą Moskwa łamała notorycznie. W 1512 roku wojska carskie ruszyły na zachód i pod byle pretekstem sojuszu polsko-tatarskiego, co też było racją, bo wiadomo było, że sojusznika szuka się tam, gdzie mamy wspólne interesy przeciw wspólnemu wrogowi. A to, że Tatarzy byli muzułmanami, a polsko-litewski kraj był krajem chrześcijańskim, to była rzecz drugorzędna. Chodziło również o złe traktowanie wdowy po Aleksandrze przez Polaków i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie Wasyl III, syn Iwana III Srogiego, wybitnego władcy Moskwy, zamierzył to, co działo się później przez wiele stuleci. Ścisły sojusz niemiecko-rosyjski czy niemiecko-moskiewski przeciwko Polsce i Litwie. Taki sojusz z cesarzem Maksymilianem w Wiedniu został zawarty. Do tego sojuszu weszli Krzyżacy i ostatni mistrz krzyżacki, na szczęście Albrecht Hohenzollern. Wspólnie postanowili z trzech stron zaatakować Polskę, przede wszystkim Litwę, i podzielić się zdobyczami. Żeby tego sojuszu nie udało się zrealizować, Zygmunt musiał uprzedzić sytuację. Ruszył na wschód, a wojska litewsko-polskie wiódł hetman wielki litewski Konstanty Ostrogski. Bardzo dobry wódz, bardzo znamienity żołnierz, który wziął na siebie odpowiedzialność, bo król wojownikiem nie był i raczej na sprawach wojskowych się nie znał.
Przyznać trzeba, że nie mieszał się bardzo do decyzji wojskowych, co później zdarzało się często, choćby za Zygmunta III Wazy, i przynosiło opłakane sytuacje dla armii polskiej. Teraz wojska polskie ruszyły na wschód w momencie, kiedy rosyjskie jednostki, uderzając w kilku kierunkach, zdobyły kluczową dla panowania litewskiego na wschodzie twierdzę w Smoleńsku. Smoleńsk mógł się obronić. Dowodzący tam wojewoda nie wykazał się jakąś specjalną odwagą i ambicją. Być może porozumiał się po prostu z Rosjanami, że za cenę życia odda twierdzę wojskom rosyjskim. Zdobycie Smoleńska oddawało całą północno-wschodnią część ziem litewskich Rosjanom. Trzeba było próbować twierdzę odbić. Dlatego wojska królewskie, w większości składające się z Litwinów, ale i z dużego wsparcia polskiego, szczególnie w ciężkozbrojnej konnicy, ruszyły na wschód i doszły w okolice Orszy pod Dnieprem. Tam część sił polskich została pod wodzą króla, a Konstanty Ostrogski poprowadził prawie 30 tysięcy żołnierzy na wschód, wiedząc, że oddziały rosyjskie są już na miejscu i kniaź Czeladni, który dostał od księcia polecenie pokonania Polaków, jest już po drugiej wschodniej stronie Dniepru. Forsowanie tak potężnej rzeki w tamtych warunkach było niezwykle trudne. Moskwa specjalnie nie zniszczyła mostów na rzece, żeby zwabić Polaków i Litwinów do przeprawy i tam po przeprawie ich zniszczyć. Hetman Ostrogski przewidział sytuację i w nocy z 7 na 8 września 1514 roku siły polsko-litewskie przeprawiły się przez Dniepr powyżej mostu. Jazda przeszła brodem, natomiast piechota, artyleria zostały przewiezione na specjalnie skonstruowanych mostach pontonowych, których w Polsce już doświadczono choćby przy wyprawie Jagiełły pod Grunwald. Pojawienie się sił polsko-litewskich po drugiej stronie Dniepru troszkę tylko zaskoczyło Moskwę. Kniaź Czeladni, pewny swego, bo mając prawie 80 tysięcy ludzi, więc ponad 2,5 raza więcej niż siły polsko-litewskie, zamierzał wciągnąć do walki przeciwnika i zgnieść go nad Dnieprowym brzegiem. To się nie udało, ponieważ w bitwie pod Orszą pokazała się różnica jakościowa, jeśli chodzi o wojsko. Moskwa dopiero budowała swoją potęgę. Była na etapie formowania nowych jednostek, praktycznie bez artylerii, bez silnej piechoty. Główną siłę stanowiła jazda ochotnicy. Konnica nie zaciężna, ale szlachecka, bojarska, która na wezwanie księcia została skierowana na oddziały litewsko-polskie. Główny udział w zwycięstwie w kilkugodzinnym starciu wzięli na siebie Polacy, szczególnie ciężka jazda kopijników. Kopijnicy byli etapem pośrednim między ciężką jazdą z Grunwaldu, a później oddziałami husarskimi, które tak pięknie zapisały się w historii Polski. Bitwa trwała od godziny 9 Mniej więcej zaczęło się od ataków polskich, potem rosyjskich i tak na przemian. W końcu Ostrogski, symulując wycofywanie się, wciągnął część sił rosyjskich do wąwozów nad Dnieprem, gdzie artyleria i piechota polska no po prostu rozstrzelała część rosyjskiej konnicy. To spowodowało panikę, zginęło dwóch czy trzech wyższych dowódców armii moskiewskiej, co w końcu spowodowało, że kniaź Czeladnin z pola bitwy uciekł. Pod Orszą wygraliśmy i jest to jedno z największych zwycięstw polsko-litewskich nad siłami moskiewskimi w ogóle w dziejach. Wystarczy powiedzieć, że Rosjanie stracili około 10 tysięcy ludzi zabitych, natomiast Polacy szacuje się od 1000 do 2000 poległych. Poza tym kilkanaście tysięcy ludzi służących w armii moskiewskiej dostało się do niewoli. Niestety siły polsko-litewskie zwycięstwa pod Orszą nie wykorzystały. Nie udało się odbić Smoleńska, natomiast udało się jedno: rozbić sojusz z cesarstwem. Cesarz niemiecki Maksymilian uznał, że za wcześnie jest jeszcze dogadywać się z Moskwą, która właśnie przegrała, bo siły polsko-litewskie teraz odwrócą się na zachód i spróbują się nad nim odegrać. Podobnie myślał wielki mistrz Albrecht, który wysłał przedstawicieli do króla Zygmunta, prosząc go o zrozumienie i o to, żeby był właściwie przymuszany do tego sojuszu antypolskiego, a on przecież jest pół krwi Polakiem. Trzeba pamiętać, że Albrecht Hohenzollern był siostrzeńcem Zygmunta Starego, co jest absolutnie kluczowe dla dalszych wydarzeń, choćby pokoju krakowskiego. Pokój krakowski z 1525 roku nazywany jest popularnie hołdem pruskim. W każdym razie sojusz moskiewsko-niemiecki został rozbity, a rok później w 1515 w Wiedniu cesarz Maksymilian przyjmował Jagiellonów, króla polskiego Zygmunta i jego starszego brata, króla Czech i Węgier Władysława. Udała się wyprawa pod Orszą, mimo że Smoleńsk nadal pozostawał w rękach moskiewskich.